Zadanie trzecie. Wyznacz pierwiastki wielomianu w od x równa się 6x do potęgi trzeciej plus 2x do potęgi drugiej minus 4x. Tutaj w pierwszej kolejności musimy wyłączyć przed nawias wspólny czynnik, ponieważ jest to wielomian stopnia trzeciego, w związku z powyższym bez takiego wyłączenia będzie nam ciężko, żeby takie pierwiastki, jeżeli one istnieją, wyznaczyć. Tutaj wspólnym czynnikiem jest 2x, w związku z powyższym będziemy mieli 2x przed nawiasem, a w nawiasie 3x do potęgi drugiej dodać x i odjąć 2. I zwróćmy uwagę, że my tutaj w tym miejscu w nawiasie uzyskaliśmy wyrażenie kwadratowe. Tutaj jest 3x do potęgi drugiej, dodać x, odjąć 2. No i teraz sprawdzimy sobie, czy to wyrażenie ma w ogóle jakiekolwiek pierwiastki. Żeby to sprawdzić, policzymy sobie deltę. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. I teraz wypiszemy sobie liczby, które podstawimy tutaj do tego wzoru na deltę. A to jest wartość, która stoi przy x w potędze drugiej i u nas a jest równe 3. B to jest wartość, która stoi przy x w potędze pierwszej i u nas b jest równe 1, natomiast c to jest wyraz wolny, który u nas jest równy liczbie minus 2. No to podstawmy teraz do wzoru na deltę. Mamy b do kwadratu, czyli 1 kwadrat, odjąć 4 razy a, czyli razy 3 i razy c, czyli razy minus 2. 1 do potęgi drugiej to jest po prostu 1 i minus 4 razy 3 to jest minus 12, to jeszcze mnożymy przez minus 2 i uzyskujemy tutaj 1 dodać 24. 24, dlatego że minus 12 razy minus 2 to jest plus 24, czyli widzimy, że delta tutaj jest równa 25. Jeżeli delta jest dodatnia, to znaczy, że dane wyrażenie kwadratowe ma dwa pierwiastki. Żeby je wyznaczyć, będziemy potrzebowali pierwiastka kwadratowego z delty, czyli w tym przypadku pierwiastka kwadratowego z liczby 25, który jest równy liczbie 5. No i policzymy teraz pierwszy pierwiastek. Pierwszy pierwiastek policzymy ze wzoru minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na 2a. B jest u nas równe 1, stąd mamy minus 1 w liczniku i odjąć pierwiastek kwadratowy z delty, czyli odjąć 5 dzielone na 2 razy a, czyli 2 razy 3. Minus 1 minus 5 to jest minus 6, 2 razy 3 to jest 6, stąd tutaj uzyskujemy minus 1, czyli na pewno jednym z pierwiastków tego wyrażenia, które znajduje się tutaj wewnątrz nawiasu, jest minus 1. No dobrze, to teraz tutaj wyznaczymy sobie drugi pierwiastek. Skorzystamy z takiego wzoru. Minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty dzielone na 2a daje nam to minus 1 plus 5 dzielone na 2 razy 3. Minus 1 plus 4, plus 5 to jest 4, 2 razy 3 to jest 6. No i teraz możemy taki ułamek skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez 2, czyli uzyskujemy tutaj 2 trzecie.
Co oznacza, że kolejnym pierwiastkiem tego wyrażenia jest liczba 2 trzecie. I tak naprawdę mamy tutaj dwie opcje, jeżeli chodzi o to zadanie. Pierwszą opcją jest to, że no, tutaj należałoby zapytać, co zeruje nam to wyrażenie przed nawiasem. Czyli ile musi wynosić x w tym wyrażeniu przed nawiasem, żeby to wyrażenie sprzed nawiasu było równe 0. I widzimy, że tutaj x musi być w tym przypadku równy 0, no bo 2 razy 0 to jest 0. Czyli mamy tutaj jeden pierwiastek, dwa pozostałe sobie już wyznaczyliśmy, czyli de facto na tym etapie moglibyśmy już zapisać odpowiedź, które trzy liczby są pierwiastkami tego wielomianu. Czyli na pewno będzie to 0, na pewno będzie to minus 1 i na pewno będzie to 2 trzecie. To jest pierwsza opcja, natomiast drugą opcją, tutaj sobie może zapiszmy pierwszą opcję, drugą opcją jest co? Przepiszmy w ogóle najpierw ten wielomian z tej postaci iloczynowej tutaj, czyli będziemy mieli 2x razy 3x do potęgi drugiej, dodać x, odjąć 2. No to tą drugą opcją jest to, żeby po prostu to wyrażenie z nawiasu zapisać w postaci iloczynowej, czyli będziemy mieli w od x, które jest równe 2x razy x dodać 1 i razy x odjąć 2 trzecie. Tutaj zwróć uwagę na to, co ja zrobiłam. Zamieniłam znaki na przeciwne dla tych liczb, które znajdują się tutaj. Tutaj wyszła na minus 1, ja zapisałam plus 1, tu nam wyszło 2 trzecie, ja zapisałam minus 2 trzecie. Dlaczego? Za chwilkę to wyjaśnimy, tylko najpierw tutaj sobie zapiszmy, że to wyrażenie przed nawiasem jest zerowane przez 0 i teraz wyjaśniamy, dlaczego te znaki zamieniłam. Bo teraz zadaj sobie pytanie, co nam zeruje ten nawias. My z tych obliczeń, które dokonaliśmy tutaj, wiemy, że pierwiastkami tego wyrażenia z nawiasu jest minus 1. I zwróć uwagę, że dzięki temu, że ja zmieniłam tutaj znak na przeciwny w tym miejscu, to ja widzę, że właśnie ta minus 1 jest pierwiastkiem tego wielomianu. Gdybym ja tutaj miała x odjąć 1, to bym musiała napisać, że pierwiastkiem wielomianu jest 1. Czyli jeszcze raz tutaj sobie zapiszmy. Gdybym ja miała 2x razy x minus 1, czyli gdybym podstawiła minus 1 i faktycznie zapisała, czy postawiła minus 1, tylko musiałam pamiętać o zmianie znaku. Ale gdybym tego znaku tutaj nie zapisała i zapisała x odjąć 1, no to by się okazało, że ten nawias jest zerowany przez jedynkę. A przecież my z tych obliczeń widzimy, że pierwiastkiem nie jest jedynka, tylko minus jedynka. To są dwie różne liczby. No i ta sama sytuacja wygląda w tym miejscu. Gdybym ja dla liczby 2 trzecich, gdybym nie zmieniła znaku, czyli bym zapisała x plus 2 trzecie, to przecież w takich okolicznościach ten nawias, on byłby zerowany przez liczbę minus 2 trzecie. A widzimy z obliczeń, że pierwiastkiem nie jest minus 2 trzecie, tylko plus 2 trzecie. Stąd tutaj jest zmiana znaku. Czyli zapiszmy sobie, popatrzmy, że ten drugi nawias, on jest zerowany przez plus 2 trzecie, czyli przez tą liczbę, która nam wyszła tutaj.
No dobrze, na tym etapie myślę, że możemy zapisać już odpowiedzi. I zapiszmy sobie, że x1 jest równy minus 1, że x2 jest równy 0 oraz że x3 jest równy 2 trzecie. No i oczywiście pamiętaj, że możemy odpowiedź zapisać w postaci zbioru, w tym przypadku trzyelementowego, w skład którego wchodzi liczba minus 1, 0 oraz 2 trzecie.